Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię ewolucję logo Los Angeles Clippers. Zapraszam. Los Angeles Clippers, amerykański klub koszykarski mający swoją siedzibę w Los Angeles w stanie Kalifornia. Występuje w dywizji pacyficznej Konferencji Zachodniej w National Basketball Association, czyli popularnej N B A. Klub powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku jako Buffalo Braves. Osiem lat później drużyna przeniosła się do San Diego, gdzie grała już pod nową nazwą Clippers. Od dwa tysiące czternastego roku właścicielem Lob City jest były dyrektor generalny Microsoft Corporation Steve Ballmer. Dotychczasowy znak Clippers został wprowadzony po objęciu sterów przez Ballmera. Identyfikacja z dwa tysiące piętnastego roku była wykonana pospiesznie i nie wyrażała głębszej idei ani symboliki. Minimalistyczna koncepcja została teraz zastąpiona nową identyfikacją, której głównym motywem przewodnim stała się tematyka marynistyczna. Nowe logo Los Angeles Clippers zawiera szereg rzeczonych elementów marynistycznych łączących się z symboliką koszykarską. Znajdziemy w nim między innymi sylwetkę okrętu, zarys kompasu czy elementy charakterystyczne dla koszykarskiej piłki. Jest też ważny monogram z literą C, obejmujący i zamykający całą koncepcję. Projekt, choć odważny, jest wyważony i doskonale oddaje tożsamość i ducha zespołu. Prześledźmy sobie, szanowni Państwo, ewolucję znaku Clippers. Rozpoczynamy od tego oryginalnego, pierwszego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Państwo pozwolicie, ja tradycyjnie będę sięgał wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. Ten pierwszy znak to nic innego jak symbol zwierzęcia, symbol bawołu niebieskiego wpisanego w pomarańczowy, ciemnoniebieski okrąg imitujący oczywiście słońce, ale zarazem i piłkę do kusz-, koszykówki. To podkreślenie ak-, akcentu tej dyscypliny, a to wszystko uświetnione pomarańczowym pióropuszem, e, który nadaje takiego bardzo, bardzo mocnego wydźwięku, mm, podkreślającego, mm, tę amerykańskość w tym znaku. Wszystko oczywiście na, mm, znaku słownym Buffalo Braves, znak, który przetrwa tylko rok, bo już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym klub odświeża, czy właściwie przeprojektowuje swój znak i widzimy tutaj monogram, niebieski monogram z literą B, nawiązanie oczywiste do pierwszych liter i nazwy klubu i, mm, miasta. Ale jest tutaj bardzo charakterystyczny element tej litery B, wycentrowany taki pocisk, y, czerwono-niebieski, który nadaje temu znakowi, temu symbolowi, y, pewnego dynamizmu. Ciekawie zaprojektowany znak, który przetrwa do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, czyli do końca istnienia klubu pod tą nazwą, bo właśnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym klub przenosi się do San Diego, czyli do Kalifornii i widzimy tutaj przeprojektowany znak z akcentem słońca, dwa okręgi, tak? Czerwony wpisany, większy niebieski, trzy charakterystyczne trójkąty, białe trójkąty, no i na, na, nadpisany, można powiedzieć, na te okręgi znak słowny San Diego Clippers, czyli nowa nazwa klubu. Taki znak najmniej udany, nie ukrywam tego, mnie się on nie do końca podoba, nie do końca mnie przekonuje. Przetrwał tylko do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy to klub zaprezentował bardzo minimalistyczną formę, ale znaną aż do dwa tysiące piętnastego, bo ten znak będzie ewoluował nawet po przenosinach San Diego do Los Angeles i widzimy tutaj odświeżoną formę w, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, kiedy San Diego zostaje zamienione na Los Angeles i to właśnie znajduje, szanowni Państwo, ujście również w tym projekcie, który widzicie Państwo na samym środku tego zestawienia, które tutaj dla Państwa przygotowałem. Minimal-, minimalistyczna forma, powtórzę się, ale forma, z którą utożsamiają się kibice Clippers, forma bardzo szanowana, no i zdecydowanie bardziej, bardziej wygodna dla kibiców niż ta z dwa tysiące piętnastego roku. Również minimalistyczna, ale tutaj nie do końca udana. Ta, to logo z dwa tysiące piętnastego roku, które nadal jeszcze obowiązuje, to nic innego jak monogram, czerwone litery, litery L A, nawiązujące oczywiście do miasta, wpisane w niebieską literę, dużą literę C, oczywiste nawiązanie do nazwy Clippers, a to wszystko umiejscowione, wyśrodkowane na białej piłce do koszykówki, biało-czarnej piłce do koszykówki. To jeden z głównych elementów całości jako logo, bo tutaj dochodzi jeszcze znak słowny, czyli logotyp czarny, napis pisany dużymi literami Clippers i to wszystko z dwoma podkreślnikami u góry i u dołu czerwono-niebieskimi. Słaby znak, również nie do końca udany, minimalistyczny, stąd też ta zmiana identyfikacji od sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, od której dzisiaj zaczęliśmy i która również była inspiracją do nagrania tego odcinka, bo ten znak, który został przygotowany przez marketing i przez agencję medialną z Kalifornii, to bardzo, bardzo udana forma, szanowni Państwo, właśnie te elementy marynistyczne, o których mówiliśmy, elementy z koszykówki, to wszystko połączone w tym znaku rozpisanym na polu okręgu z potrójnym ringiem. Dodatkowy, no, dodatkowa barwa granatowa, która doskonale tutaj się komponuje, doskonale się komunikuje i kontrastuje z białymi literami. U góry widzimy Los Angeles, u dołu Clippers. Na białym polu oczywiście ten Clipper, czyli żaglowiec pod pełnymi żaglami.
Szanowni Państwo, zapraszam do odwiedzenia mojego odcinka o logo Manchesteru City i logo Manchesteru United. To dwa odcinki, w których również wykorzystywane są, czy dwa logo, w których również wykorzystywany jest element żaglowca pod pełnymi żaglami. Tutaj mamy kolejny taki marynistyczny symbol. No i ta litera C, tak? Litera C, która przechodzi w róże wiatrów, czyli element kompasu, to kolejny marynistyczny symbol. A ten sam Clipper, dół Clippera jest, szanowni Państwo, proszę się tutaj dopatrzeć, z elementami piłki do koszykówki. To naprawdę bardzo, bardzo zmyślnie zaprojektowany znak, myślę, który będzie Clippers przyświecał w następnych sezonach. I na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałbym Państwu jeszcze pokazać trzy znaki jubileuszowe. Jako ciekawostkę, ten pierwszy z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. No właśnie, to jest ta pierwsza ciekawostka, bo widzimy znak przygotowany na dziesięciolecie i klub nie utożsamiał się z tą datą tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, czyli z powstaniem klubu w Buffalo, tylko z przenosinami do Los Angeles, czyli nawet nie do San Diego, tylko do Los Angeles. Widzimy tutaj cezurę czasową na piłce tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Kolejny znak przygotowany na dwudziestopięciolecie również zawiera cezurę czasową rozpoczynającą się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Centralną częścią na czerwonej plakietce jest oczywiście liczba dwadzieścia pięć, Clippers u góry. No i właśnie ta cezura powtórza się tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, dwa tysiące dziewięć. Ciekawszym znakiem, bardzo amerykańskim, jest znak na pięćdziesięciolecie z dwa tysiące dwudziestego roku i tutaj mamy powrót do tej tożsamości od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Klub przestaje się wstydzić, nie wiem jak to tłumaczyć, ale tu powraca do, do tych tradycji. Widzimy bardzo naszpikowany symboliką znak z pięćdziesiątką, oczywiście anniversary, u dołu ten, ten minimalistyczny znak z monogramem L, A i C. U, gołu, u góry, przepraszam, po łuku Los Angeles Clippers i taka gwiazda, jeżowiec oczywiście nadający pewnego dynamizmu. Całość tej plakietki, całość tego znaku oczywiście rozpisana na polu trójkąta, również z tą cezurą tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt na szarfie dwa tysiące dwadzieścia. To, co już mówiłem, bardzo amerykański, dobrze zaprojektowany znak. Troszeczkę przebodźcowany tym, tą symboliką, ale to tak się projektuje, szanowni Państwo, na bogato w Stanach Zjednoczonych. To tyle. Bardzo serdecznie zapraszam do playlisty z herbami, z logo z N B A. Tam dużo, dużo treści z brandingiem. W jednym z odcinków omawiam również bardzo udany znak nie tylko w amerykańskim brandingu, ale w światowym brandingu, czyli znak ligi N B A. To jeden z lepiej ocenianych, szanowni Państwo, znaków w powszechnym brandingu. Jeden z ostatnich odcinków, który nagrałem na kanał Herby, Flagi, Logotypy, to odcinek o ewolucji logo New York Knicks. Także serdecznie zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!